Witam na następnej części filmiku, na którym pokazuję naszą ananasową chustę. Teraz pokażę rzędy od 36. Ten rząd znajduje się tutaj. Chusta już tak wygląda. Jesteśmy bliżej końca, na szczęście. A więc 36 rząd zaczynamy od naszego motywu normalnie, czyli dwa słupki, dwa oczka, dwa słupki. Następnie dwa oczka łańcuszka i zaczynamy przerabiać małego ananaska, czyli w naszych tutaj słupkach dwóch, które robiliśmy poniżej, pomiędzy motywami, w tej dziurce zrobimy 5 słupków, tak jak zawsze przy małym ananasku, oddzielonych jednym oczkiem łańcuszka. 5 słupków oddzielonych jednym oczkiem łańcuszka, dalej dwa oczka łańcuszka i przechodzimy do naszego motywu, który robimy normalnie poniżej na motywie, czyli dwa słupki, dwa oczka, dwa słupki. Dalej przerabiamy normalnie naszego ananaska, czyli 3 oczka łańcuszka, oczko ścisłe na pierwszej muszelce i dalej muszelki składające się z 3 oczek łańcuszka. Za tym ananaskiem, tak jak robiliśmy już wcześniej, 3 oczka łańcuszka i ten schemat, który pokazywałam na początku. I tak do końca tego 36 rzędu. A więc pokażę to w praktyce. Robótka już jest odwrócona. Zaczynamy od zrobienia dwóch oczek ścisłych, żeby dojść do środka tego motywu. Czyli pierwsze oczko ścisłe, drugie oczko ścisłe w środku, w dziurce, 3 oczka łańcuszka, jeden słupek w tej dziurce, dwa oczka łańcuszka i dwa słupki, czyli nasz motyw. Następnie robimy dwa oczka łańcuszka, narzut i tutaj w tych widełkach, czyli pomiędzy tymi słupkami w dziurce, proszę zrobić 5 słupków. Pierwszy słupek, I te 5 słupków ma być oddzielone jednym oczkiem łańcuszka, czyli słupek pierwszy, oczko, słupek drugi, oczko, trzeci słupek, oczko, czwarty słupek, oczko i ostatni, piąty słupek. Proszę zobaczyć, w tych widełkach zrobiliśmy 5 słupków oddzielonych oczkiem łańcuszka. Dalej 2 oczka łańcuszka, narzut i przechodzimy do zrobienia naszego motywu na motywie pod spodem. Czyli w tej dziurce 2 słupki, 2 oczka i 2 słupki. I to, co teraz pokazywałam, proszę zrobić wszędzie tam pomiędzy ananasami. Teraz przerabiamy normalnie tego ananasa, tak jak zawsze, czyli 3 oczka łańcuszka i na pierwszej muszelce oczko ścisłe. Dalej 3 oczka łańcuszka, druga muszelka, oczko ścisłe i tak dalej, i tak dalej. Przerabiamy te muszelki do końca ananasa, czyli do tego momentu i robimy 3 oczka łańcuszka, tak jak poniżej. I dalej ten nasz schemat, który pokazywałam tu na początku. Tak proszę zrobić do końca rząd 36. Teraz zrobię pauzę i zapraszam na 37 rząd. Skończyłam rząd 36, zaraz zacznę 37. Przerabianie już tak dużej chusty bardzo długo trwa, dlatego postanowiłam, że będę robić krótkie filmiki po 2-3 góra rzędy, żeby mogły się panie łatwo połapać, nie pogubić się, na którym rzędzie skończyły. Tak po prostu będzie lepiej. I teraz pokażę rząd 37. Rząd 37 zaczyna się tutaj od naszego motywu i już tutaj od razu zaczniemy przerabiać naszego ananaska małego, czyli 3 oczka łańcuszka, o, ostrość, 3 oczka łańcuszka, oczko ścisłe pomiędzy pierwszym a drugim słupkiem, 3 oczka łańcuszka jako pierwsza muszelka, oczko ścisłe pomiędzy drugim a trzecim słupkiem, kolejna muszelka, oczko ścisłe pomiędzy następnymi słupkami. Już panie robiły w innych miejscach te małe ananaski, pewnie wiadomo, o co chodzi. Za tym małym ananaskiem 3 oczka łańcuszka i wykonujemy nasz motyw powiększony dodatkowo o jeszcze jedną parę słupków. Proszę tego pilnować, ponieważ dalej będzie to potrzebne do wzoru, czyli 3 razy po 2 słupki oddzielone dwoma oczkami łańcuszka. I dalej przerabiamy normalnie naszego dużego ananasa. Zaczynamy oczywiście od 3 oczek łańcuszka i nasze małe muszelki składające się z 3 oczek łańcuszka. I dalej przerabiamy ten rząd do samego końca. Czyli zaczynamy pracę. Robótka już jest odwrócona. Zaczynamy 37 rząd od 2 oczek ścisłych. Pierwsze oczko i drugie. Następnie 3 oczka łańcuszka, narzut, jeden słupek, 2 oczka łańcuszka i 2 słupki. Pierwszy i drugi. Teraz będziemy robić 3 oczka łańcuszka i przerabiać naszego małego ananaska. Czyli 3 oczka łańcuszka bez narzutu i szydełko wbijamy tutaj, gdzie było 5 słupków poniżej. Szydełko wbijamy pomiędzy pierwszy a drugi słupek. Tutaj było to jedno oczko łańcuszka i pod to oczko można wbić szydełko i zrobić oczko ścisłe. Następnie przerabiamy normalnie naszego ananaska, czyli 3 oczka łańcuszka i szydełko wbijamy pomiędzy drugi a trzeci słupek i oczko ścisłe. Dalej do końca tego ananaska 3 oczka łańcuszka i następne oczko ścisłe.
Czyli już mamy tutaj, proszę zobaczyć, dwie takie małe muszelki i już ostatnia, raz, dwa, trzy oczka i pomiędzy ostatnimi słupkami wbijamy szydełko i robimy oczko ścisłe. Zaczął się ten mały ananasek, trzy muszelki. Dalej wykonujemy trzy oczka łańcuszka, narzut i proszę pamiętać, żeby pomiędzy tymi ananasami w każdym motywie dodatkowo dodać jeszcze dwa oczka i dwa słupki. Czyli robimy 3 razy po dwa słupki. Pierwszy, drugi, dwa oczka łańcuszka, znowu dwa słupki w tej dziurce, znowu dwa oczka łańcuszka i znowu dwa słupki. Ten powiększony motyw dodatkowo o dwa oczka i dwa słupki. To proszę wykonywać zawsze pomiędzy ananasami na naszych motywach. Ten rząd tak będzie wyglądał. Natomiast na samym końcu tylko proszę zrobić jeden motyw normalny, czyli dwa słupki, dwa oczka, dwa słupki. A pomiędzy w chuście 3 razy po dwa słupki. Proszę o tym pamiętać. I tutaj już normalnie przerabiamy naszego ananasa. 3 oczka, oczko ścisłe, 3, oczko ścisłe i tak dalej. Ten motyw pomiędzy ananasami przerabiamy właśnie tak jak tu, z tym, że właśnie tak jak mówiłam, na każdym motywie mają być 3 pary słupków. O tym proszę pamiętać. Tak proszę wykonać ten rząd 37 do końca i zapraszam na filmik o następnych rzędach. Dziękuję za uwagę.